Ale fajnie słoneczko daje. Przez źrenicę wnika we mnie. Dzień dobry bardzo. Dzień dobry. Każdemu z osobna też, tobie też. Dzień dobry bardzo. Odpowiedzi na wasze pytania. No jest taka pora. Pamiętacie, zrobiłem jeden z odcinków o tym, że ja jako stary weteran lęku panicznego pokazywałem między innymi tutki z tym powietrzem. Jeżeli ktoś nie zna, pod tym podepniemy ten odcinek, który mówi właśnie o tym, żeby się dobrze, kto nie zna tego tematu pod tytułem hiperwentylacja i się męczy, albo z tą wodą sławetną. Okazało się, że wiele osób potwierdziło, że ma to samo. Musi zawsze mieć mokro w ustach, bo inaczej te lęki jakoś tak blisko. I jest człowiek, który zadał pytanie, dlaczego mówiłem o tym, tak? I tak szczególnie mocno wyróżniłem. Ale tam też mówiłem o tym, że każdy, jeszcze raz powtarzam, każdy powinien śledzić swoje zachowania. Jak ktoś ma lęki paniczne, to już jest obowiązek. Nawet rejestrować sobie, pisać. I moje doświadczenie i wielu ludzi mówi tak. Jest piguła od pani czy pana doktora, którą używamy raz na 2 lata. Ale jak dowiemy się, że jedziemy samochodem i nie mamy gdzieś, to jest problem. To ten lęk biegnie do nas jak nie wiem. Jedziemy, znamy już siebie i wiemy, że jak mamy dużą suchość i tak już przełykamy, jest to jeden, diabli wiedzą jak to nazwać, element, który zaczyna powodować, że my idziemy w kierunku lęku. Albo, że jak wypijemy kawę, która wbrew pozorom nie jest taka straszna, to kawę wypijemy i może być jakiś kłopot. To powiem jedno. Człowiek z lękami panicznymi powinien na tyle poznawać siebie, żeby antycypować, wyprzedzać, nawet przesadzać. Jeżeli coś przeszkadza koleżance, koledze też lękowca, to powielać te pomysły. Po co wam? Czy jesteście w stanie mieć przy sobie wodę? Czy ona pomaga, czy nie? Może być różnie. Ale co to za problem mieć? I popijać od czasu, żeby nie mieć sucho w ustach. O tej tutce na koniec.
Albo wiemy, że pobudza nas kawa. Bardzo często jest to objaw bardzo pozytywny. Ale wychodząc, przemieszczając się, wiedząc, że istnieje taka obawa, że możemy w dziwnym miejscu dostać lęki paniczne, to po jasną anielkę pijemy kawę. Zrób to, ale jak wrócisz do domu i będziesz wiedziała, wiedział o tym, że jakiś czas będziecie. A może jakieś inne dania, a może obżarstwo będzie takim niekoniecznie powodem, żebyście mnie zrozumieli, tylko jednym z czynników, który nie pomaga, a szkodzi, który ładuje ten akumulator lękowy. Krótko mówiąc, zawsze wyprzedzaj te świry. Ja to tak sobie zacząłem nazywać. Od momentu, kiedy zacząłem z uśmiechem mówić o tych świrach, zacząłem mieć mniej lęków panicznych, bo to tu siedzi. I pamiętajcie o najważniejszej zasadzie. Mocno siebie obserwować, wszystkie zagrożenia, o ile to jest możliwe, usuwać, wyprzedzać. Na przykład kiedyś mi pani powiedziała, że bardzo często lęki ma wtedy, kiedy przejechała z kimś samochodem. On nie wiedział, gnał jak diabli, dojechała i za godzinę, półtorej. Czy to był powód? Tego nie wie nikt tak naprawdę. Ale jedno jest pewne. Bądź odważna, odważny swojemu towarzyszowi podróży, powiedz, wytłumacz, on pojedzie, a może nie będziecie mieli tego lęku. Kiedyś często korzystałem z tego. Ty nie musisz. Skorzystaj z mojego doświadczenia, z mojej wiedzy, z wiedzy tysięcy ludzi. Koniecznie oglądaj ten kanał, subskrybuj, kciuczek do góry, jakikolwiek komentarz i rozpowszechniaj na lewo i prawo. Jest taki kanał. Tego lęku. I druga sprawa. A, bo tam była jeszcze te tutki. Te tutki to jest również zapobiegawczo mieć. Wiecie, poznałem ludzi, którzy jak zobaczą, że nie ma w samochodzie nigdzie, o Jezu, jak będę miała, czy miał lęk paniczny, to co ja zrobię? No, ja nie mam i tak się nakręca, nakręca, nakręca i wtedy zaczyna się jazda. To wtedy, w razie czego nie nakręcać się, tylko pamiętać, że jeszcze mamy dłonie, mocno ścisnąć To zadziała jak tutka. Czyli kolejny przykład zapobiegania, wyprzedzania, to pomaga naszemu mózgowi. I jedna z rzeczy, którą powtarzam od wielu, wielu lat, jak w pierwszej myśli pomóc człowiekowi, który ma ciężką depresję, manię, nawet nie ciężką. Nie poklepywać, nie mówić, że jutro będzie lepiej, że będzie cudownie, wspaniale. To pan Rafał napisał, jak pomóc człowiekowi w depresji czy manii. Krótko, to powinien być wykład na 2 godziny, ale jedno najważniejsze na teraz, natychmiast. Jedyne ważne pytanie, które warto zadać i które jest neutralne, nie zabija, nie pogłębia, to jest: jak mogę Ci pomóc? Słowo, zdanie, klucz. Jak mogę Ci pomóc? Jeżeli nie pada odpowiedź, nie możecie, to jedźcie tam albo usiądźcie obok i posiedźcie. Pomilczcie trochę. Prędzej czy później może nawiązać się dialog, ale nigdy w życiu z poklepywaniem, z powiedzeniem, bo nie ma nic gorszego, jak powiedzieć takiemu człowiekowi, jutro będzie lepiej, zobaczysz, trzymaj się, będzie fajnie, a ty tam myślisz, kurde, u mnie już od miesięcy jest tak, co on pieprzy, tak? Jak mogę Ci pomóc? Zdanie klucz i zdanie pytające klucz. I za tym idzie śladem nic na siłę. Pomóc, nieraz namówić na wizytę, nieraz namówić na wyjście z domu, ale nic na siłę. Tak to działa. Bye bye.